Cześć, tu Marek Kich, to jest odcinek specjalny Sztuki E-Commerce, który nagrałem dla Was na scenie targów eHandlu na żywo. Moim i Waszym gościem jest osoba, która jest fenomenalnym rozmówcą. Ja do dzisiaj pamiętam, jak zobaczyłem tego człowieka w kuluarach targów, otoczonego przez masę ludzi, którzy po prostu słuchali tego, co on ma do powiedzenia i wcale im się nie dziwię, bo jak opowiadał mi o swoich historiach na scenie, to ja też potrafiłem zapomnieć pytania. Moim i Waszym gościem podczas tej rozmowy jest Andrzej Miszk, założyciel firmy Tezeusz. Tezeusza chyba nikomu nie trzeba przedstawiać, największy antykwariat internetowy w Polsce. No i z Andrzejem porozmawialiśmy o tym, jak wyglądała historia powstania tego przedsięwzięcia i jakie są ich plany na przyszłość, a plany są naprawdę imponujące. Więc mam nadzieję, że ta rozmowa będzie dla Was super inspirująca, no i mam też nadzieję, że na następnej edycji wszyscy spotkamy się razem w Warszawie. Mi nie pozostaje nic innego, jak tylko zaprosić Was do naszej rozmowy.
To słuchajcie, zanim zaczniemy i tak się rozsiądziemy, to to na czym być może ktoś z was usiadł, a być może ktoś zauważył, to książki z antykwariatu Tezeusz. Te książki generalnie są dla was, więc jeżeli usiedliście i was coś uwiera, albo zauważyliście, że tam coś leży, to generalnie możecie sobie te książki zabrać. Możecie razem z nami dzisiaj poczuć vibe tego, że jednak używane książki no, mogą faktycznie odzyskać drugie życie. On powinien być włączony, Andrzeju. Powinien.
Raz, dwa, raz.
Mamy włączony drugi mikrofon, możemy go trochę podkręcić? Możemy jeszcze raz spróbować, ewentualnie?
Raz, dwa, raz, dwa.
O, przepiękny baryton. Mam nadzieję, że to tak się mówi. Andrzeju, bardzo miło mi cię gościć. I słuchaj,
Również dziękuję za zaproszenie, Marku.
no, cała przyjemność naprawdę dzisiaj po mojej stronie. Słuchaj, zacznijmy od... Albo może nie, nie zaczynajmy romantycznie. Zacznijmy może od takiego krótkiego przedstawienia, czym właściwie jest Tezeusz dla osób, które nie znają jeszcze waszego profilu działalności.
Dzień dobry, witam Was serdecznie. Pozdrawiam z Krakowa i z Podhala, z Kasinki Małej, gdzie rozpoczęliśmy tą przygodę Tezeusza. Tezeusz kropka p l jest liderem branży antykwarycznej w Polsce. Można powiedzieć, że przez trzynaście lat zmieniliśmy tą branżę, pokazaliśmy skalę dużego dwustu do trzystu milionowego rynku z milionami klientów.
Udało nam się stworzyć pierwszą firmę, która pokazała, że w książkach używanych jest duży biznes, który może się skalować. I o tej historii, jak rozumiem, Marek chciałby ze mną dzisiaj porozmawiać, tak?
Tak, zdecydowanie wykorzystam to, że no myślę sobie rzadko na scenie i, i tych targów, ale też rzadko ja mam okazję poznać osoby, które mogą się takim dużym doświadczeniem podzielić. I myślę, że to jest właśnie ten moment, kiedy wrócimy trochę do tej romantycznej historii i cofniemy się o dwanaście lat, trzynaście lat już prawie. Jeżeli nie, nie macie Andrzeja na LinkedInie, to polecam przynajmniej zerknąć sobie na jego profil. Tam zobaczycie takie zdjęcie z takim baldachimem i trochę młodszym Andrzejem w dwa tysiące dwunastym roku. I chciałbym, żebyś mi opowiedział, mi i naszym słuchaczom, jak wyglądała historia Tezeusza. To znaczy, gdybyśmy tak mieli szybko przewinąć przez te wszystkie lata od dwa tysiące dwunastego roku do dzisiaj, to jak wyglądała ta historia?
No, historia była bardzo prosta. W wieku lat czterdziestu pięciu zostałem z dwoma tysiącami złotych z plecakiem książek i musiałem rozpocząć swoje życie od nowa. Z przyjaciółką zamieszkaliśmy w górach, bo chcieliśmy tam żyć. No ale z czegoś w tych górach trzeba było żyć. Ponieważ w młodości w Trójmieście prowadziłem sieć księgarni, więc wróciłem po dwudziestu paru latach do tego pomysłu internetowo. Chcieliśmy zostać w górach i wykorzystać internet do tego, żeby stworzyć antykwariat online. Myśleliśmy o małym pomyśle z jakimś obrotem dwadzieścia pięć tysięcy, pięć tysięcy zostanie na życie i będziemy prowadzili takie romantyczne życie w tych górach w Beskidzie Wyspowym. Szybko okazało się, że nie da rady robić małego biznesu w internecie. Teraz firma po tych trzynastu latach robi obroty około czterdziestu do pięćdziesięciu milionów rocznie, głównie na książce używanej. W tym momencie jesteśmy podczas takiej transformacji, kiedy naszym celem jest stworzenie takiego najlepszego multiformatowego e-commerce'u książkowego w Polsce, w którym wszystkie formaty będziemy oferować, czyli książki nowe, papierowe, e-booki, audiobooki i jednocześnie wychodzimy za granicę. W przyszłym roku ruszamy do Czech i stamtąd na te największe rynki antykwaryczne w Europie Zachodniej.
Jednocześnie z taką jedną z najlepszych firm konsultingowych E Y M rozpoczęliśmy transformację firmy na A I First, czyli napędzaną w całości sztuczną inteligencją. Mamy już taką mapę drogową tej firmy, no i w ciągu trzech lat ten e-commerce przekształcimy tak, że no każde ludzkie działanie, każdy proces z klientami, z pracownikami, z konkurencją będzie wspomagany sztuczną inteligencją i to zmieni jakby wszystko w naszym działaniu.
Mhm. To słuchaj, jeszcze bym chciał zostać chwilę przy tobie, jeżeli pozwolisz, bo przeczytałem sobie na tym samym zresztą wpisie, na którym był ten baldachim, przeczytałem takie fajne zdanie. Kiedyś kupiec, sprzedawca, ochroniarz, kierowca, zaopatrzeniowiec, sprzątacz, tragarz, rekruter. Czym zajmuje się człowiek po tych trzydziestu, pięćdziesięciu milionach więcej? Czy dzisiaj, zakładam, że dzisiaj już nie wszystkie te role pełnisz, ale zastanawiam się, jak zmieniła się twoja perspektywa w pracy.
Najtrudniej jest zrobić coś z niczego. Na pewno wśród was są przedsiębiorcy albo ludzie, którzy robili firmy, są w tych firmach, które zaczynały od tego niczego. Moje nic, mojej przyjaciółki, to okazało się, że to, ta złotówka przysłowiowa to było trzysta tysięcy, w większości w kredycie, w leasingu i w pięciu tysiącach naszych książek, które rzuciliśmy, powiedzmy, żeby spróbować, jak te książki się sprzedają. I rzeczywiście to, co Marku mówisz, po pierwszym roku zrobiliśmy takie duże stoisko na jarmarku dominikańskim w Gdańsku. No i tam po raz pierwszy firma tak zaistniała również w realu. No i jako ten szef firmy, nie jest się z początku szefem, jest się wszystkim, czyli sprzątałem, rekrutowałem, byłem ochroniarzem, byłem kupcem, no bo firma powstaje od jednego człowieka, od dwóch ludzi i przekształca się dopiero stopniowo do kilkusetosobowego czy kilkutysięcznego zespołu.
Mhm. Łatwo ci było pozbywać się obowiązków? Bo to jest też problem, który wielu przedsiębiorców ma. Jak delegować, jak pozbywać się odpowiedzialności.
No akurat dla mnie to było najłatwiejsze, bo po to rozwijałem tę firmę, bo mi się nie chciało samemu wszystkiego robić. I dzięki temu firma się mogła rozwijać, bo nie chciało mi się jeździć na pocztę, nie chciało mi się robić wiecznie zakupów książkowych po całym kraju, nie chciało mi się obsługiwać social mediów i po prostu jak tylko zaczynałem coś robić, wystawiłem pierwsze dwadzieścia sześć książek, Zajęło mi to trzy dni. Teraz wystawiamy, moi ludzie wystawiają pięć tysięcy książek dziennie, więc takiego pracownika jak ja bym pewnie nie zatrudnił, bo trochę za wolno poszło. No i pomyślałem, nie, no ja się do tego kompletnie nie nadaję. Muszę zatrudnić kogoś, kto będzie wystawiał te książki do sklepu, do sieci. I tak było z każdą czynnością. W końcu po mniej więcej dziesięciu latach uznałem, że no, lepiej, żeby ktoś inny prowadził tę firmę. No i zatrudniałem już dyrektorów, dyrektora zarządzającego. Więc delegowanie jest trudne obowiązków, natomiast bez delegowania nie ma szansy na rozwój. Jeżeli chce się być Zosią Samosią, nigdy się nie zrobi większej firmy niż firma mikro.
Mhm. A czym zajmujesz się dzisiaj w pracy?
Dzisiaj w pracy <laughs> no, przychodzę na jedenastą, na dwunastą. Wcześniej przez trzy godziny zastanawiam się, co będę robił. Proszę o kawę. Mam już plan spotkań. Spotykam się no, z dyrektorami, z inwestorami, z ludźmi z zewnątrz, z mediami. No nie robię już podstawowych rzeczy. Myślimy o tym, co to, jakie są duże rynki w Europie Zachodniej. To są duże rynki na dziesięć dwadzieścia miliardów złotych. Robimy analizy tego. Spotykam się z ludźmi od sztucznej inteligencji, oni mi tam wałkują przez godziny, dlaczego ich firmę wybrać i dlaczego oni nas przenoszą w jakiś kosmos. Nie robię zakupów. Jak robiłem zakupy przez cztery lata, udawało mi się kupować kilkanaście tysięcy książek. Odkąd przestałem robić zakupy, moi ludzie, zresztą witam was serdecznie, chłopaków z Warszawy, z Łodzi, to są moi kupcy. I teraz pięćdziesięciu kupców zamiast mnie robi w Polsce zakupy milionów książek. No i ja zarządzam nimi przez, powiedzmy, dyrektora, nie?
Mhm. Jak zarządza się tak dużym asortymentem? Bo wielu producentów ma, wiesz, tysiąc S K U i mają dość.
No sam się dziwię. Rzeczywiście mamy teraz w ofercie milion siedemset pięćdziesiąt książek i trochę nie książek. Nasz, nasza oryginalna oferta to jest siedemset trzydzieści tysięcy książek naszych, czyli tych używanych. Jest to dość trudne, bo ja, mnie się pytają, ile ja mam książek, to ja wiem, ale jakie mam książki, no nie wiem, no bo ja znam tylko parę tysięcy tych książek. No jest system magazynowy, numeryczny, w którym każda książka ma przypisany kod kreskowy, w ten sposób poszukujemy. W sklepie czy w naszych marketplace'ach no znajdujemy dzięki internetowym, programistycznym rzeczom, no każdą z tych książek. Problem jest taki, jak mamy unikalny tytuł, a sto tysięcy książek tylko ma Tezeusz w, w Polsce. W Allegro, jeżeli ktoś kupuje używaną książkę, połowa kupuje u nas tak naprawdę. W Empiku obecnie każdą używaną książkę kupujecie też z Tezeusza. I problem jest wtedy, jeżeli ta jedna konkretna książka jest w kilku miejscach sprzedawana, no i system musi w ciągu ułamka sekundy zablokować sprzedaż tej książki, tego produktu na innych miejscach.
Mhm. Dobrze, że powiedziałeś o Empiku i Allegro, bo ten temat bym chciał bardzo, bardzo mocno pociągnąć. E, no właśnie, Empik, myślę, że o Tezeuszu między innymi dlatego też zrobiło się ostatnio głośno, bo świat obiegła informacja, przynajmniej też nasz polski, ten nasz polski świat obiegła informacja o tym, że zaczynacie współpracę z Empikiem. Ja jednocześnie dokopałem się do informacji, że co prawda bez daty, ale no, będzie się kończyła współpraca z Allegro. I to jest też informacja oficjalna. I zastanawiam się, co dla twojego biznesu oznacza ten ruch, bo to wygląda na duży ruch.
No, zaczynaliśmy od Allegro, jak większość e-commerce'ów w Polsce. No i każdy zna Allegro. Mi doradca P R-owy mówił, żeby nie mówić za, za dużo, więc powiem tak oględnie. Na Allegro się robi duży biznes, skaluje się ten biznes. Myśmy na tym Allegro całą tą firmę ustawili. Mamy własny sklep, ale na Allegro sprzedaż zawsze była większa i dominująca. Allegro lepiej sprzedaje zwykle od oryginalnego sklepu. Empik to jest całkowicie nowy rynek, to jest siedem milionów potencjalnych klientów, którzy nie kupują zwykle na Allegro, czy nie kupują w Tezeuszu. I rzeczywiście od dwóch miesięcy, jak weszliśmy, jesteśmy pierwszą firmą taką outletową na Empiku. No i mogę polecić, oni zrobili marketplace, żeby zwiększyć możliwości i zapraszają tam różne firmy z różnych branż. Nas zaprosili, żeby cały rynek książki używanej jakby przeciągnąć do siebie. My jako lider dajemy im taką przepustkę i rzeczywiście tych siedem, tych siedem milionów ludzi tam istnieje. Nasze obroty na Empiku idą, powiedzmy, no to są miliony. Od pierwszego miesiąca to są już miliony. Empik osiąga, powiedzmy, różne korzyści, nie tylko to, że ma obrót z nas, jakąś prowizję, ale my mu przynosimy dziesiątki, setki tysięcy klientów. Inne branże też z tego mocno korzystają.
Dla nas Empik to jakby otworzył się całkowicie, jakbyśmy weszli do innego kraju. Z Polski przesunęli się do Czech, na Węgry, do Austrii. To jest tak duży rynek, który my urośniemy dzięki temu w ciągu roku o pięćdziesiąt procent. Nasze obroty przez to, że weszliśmy na Allegro i przez to, że w ogóle rośniemy, rok do roku w październiku są większe o sześćdziesiąt procent w stosunku do października ubiegłego roku. I, i Empik ma duży wpływ na to.
To tak zapytam, nie wiem, czy P R-owiec pozwoli odpowiedzieć, tak trochę zerkam po, po bokach, ale skoro Allegro było takim miejscem, które tak dużo daje i Empik jest miejscem, które tak dużo daje i one są w pewnym sensie rozłączne, to skąd decyzja, żeby wychodzić z Allegro?
Słucham?
Skąd decyzja, żeby wychodzić z Allegro w takim razie?
No ja osobiście uważam, że prawdziwie taki pazur e-commerce'u pojawia się wtedy, jeżeli mamy taką masę krytyczną, taki pomysł biznesowy i taką odwagę, że większość naszej sprzedaży idzie przez sklep oryginalny. I Tezeusz ma taki pazur i taką możliwość, żeby zrobić na rynku książki taką masę krytyczną, startując od książki używanej, żeby zrobić własny e-commerce i własny marketplace branżowy. Dużym marketplace'om jak Allegro, jak Empik zależy na tym, żeby małe, średnie firmy trzymać tam na zawsze. Zależy im, żeby rozwijać biznes, ale do takiej skali, żebyś nie wymknął się z tego marketplace, no bo to jest ich interes. I dlatego, a jeszcze dodatkowo te marketplace'y konkurują między sobą o tych samych marszandów, o tych samych klientów. I to tworzy jakby zrozumiałe napięcia. My chcemy zrobić skalę na marketplace'ach w trakcie zbudować na Magento taki super sklep Tezeusz kropka p l, który będzie lepiej w naszej branży sprzedawał każdą książkę, każdy format tej książki, również e-booki i audiobooki i osiągnąć przewagę wobec sprzedaży marketplace'owej. Możemy tam pozostawać, coś z nimi współpracować, natomiast chcemy zmienić to. Nie chcemy być tym, który jest w dużym stopniu zależny od dużych marketplace'ów, tylko chcemy, żeby marketplace'y stały się elementami uzupełniającymi dla naszego biznesu, co tworzy takie, takie bezpieczeństwo strategiczne dla firmy.
Mhm.
To skoro rozmawiamy trochę o tej dywersyfikacji, to chciałbym też poruszyć kwestię cross-borderu. I pierwsze pytanie podobne, jak to się ma do ta strategia cross-borderowa, co ona wam ma dać i dlaczego Czechy akurat, bo to też mnie zaciekawiło.
Ja myślę, tak jak nikt do tej pory nie wiedział, że rynek książki używanej, czy w ogóle rzeczy używanych w Polsce to są po prostu miliardy. Żeby jakby tak porównać, to to, cośmy na małą skalę zrobili w książce używanej, czyli odkryli ten rynek, że on ma dwieście trzysta milionów, że on nie jest taki rozproszony, że to nie są małe podmioty, to tak z grubsza jakby ktoś w Polsce miał pomysł i skutecznie go przeprowadził i zintegrował, skonsolidował cały rynek samochodów używanych. sto razy większy. Nikomu w Polsce się nie udało i prawdopodobnie na świecie stworzyć wiodącej firmy, nawet krajowej, na rynku samochodów używanych. Nikt chyba o tym nawet nie pomyślał. Podobnie było z rynkiem książki używanej. A można stworzyć z każdego rynku ogromny, miliardowy rynek rzeczy używanych, zwłaszcza w obecnych czasach, kiedy jest na to potencjał. Rynek książek używanych w Europie to jest około dwudziestu miliardów złotych albo czterdziestu. I my chcemy tymi tylnymi drzwiami wejść na te rynki, ponieważ one są tak samo rozproszone jak rynek książek używanych w Polsce. Czechy są dla nas pilotażowym rynkiem, to jest mały rynek w sensie ilości ludzi, natomiast ich rynek książkowy jest większy niż w Polsce, bo Czesi więcej czytają, więcej kupują. Dla nas jest to pilotażowy rynek, na który wejdziemy za pięć do dziesięciu milionów w pierwszym roku, który ma potencjał zbliżony do polskiego rynku. Tam będziemy jakby kupować tak jak umiemy, dużo na bogato, sprzedawać w pierwszym rzucie przez marketplace'y, które są w Czechach, między innymi też przez Allegro. I jeżeli po roku nam sprawa wyjdzie, to wejdziemy powiedzmy na inne rynki europejskie, zachodniej Europy, które mają tą samą strukturę rozproszenia. I to nasze know-how przetrenowane przez kilkanaście lat w Polsce chcemy tam wykorzystać pod marką międzynarodową T I K kropka com.
Mega mi się to podoba, mega mi się w ogóle dobrze tego słucha, a niestety czas nam się pomału kończy i bardzo ubolewam. Ale chciałbym jeszcze te nasze ostatnie minuty poświęcić na jedno pytanie dotyczące sztucznej inteligencji. Też dużo o tym mówisz, mocno się o tym, mocno się na ten temat chwalicie, współpracujecie z Było Nie Było z jedną z bardziej renomowanych firm, myślę, że na świecie. I zastanawia mnie, w czym, gdzie będzie ta przewaga, w czym ta sztuczna inteligencja będzie wam mogła pomóc, tak inspiracyjnie.
Dla nas jakby są takie dwa momenty, które w szczególności sztuczna inteligencja stokrotnie zwiększy nasze możliwości. Przede wszystkim dla nas ważniejsze są zakupy niż sprzedaż. Jeżeli my dobrze kupimy, to tak jakbyśmy odkryli skarby czy złoża ropy, czegokolwiek. Jeżeli dobrze kupimy, to jest rzadki towar, zwłaszcza książki używane czy dobre samochody używane. Czym więcej kupimy w pewnym standardzie, tym więcej tego sprzedamy. My potrzebujemy oszacowania całych rynków głębokich książek. W Polsce rynek książek to nie są cztery miliardy. Rynek głęboki książek to jest pięćdziesiąt do stu miliardów. Czyli to jest rynek książek w posiadaniu osób prywatnych, instytucji, który jest pasywny. I to samo jest w Europie czy na całym świecie. My chcemy zarabiać nie na książce używanej, nie na książce nawet elektronicznej. My chcemy uruchomić potencjał tych pięćdziesięciu milionów, żeby zaczęły się wymieniać. Czyli żeby ludzie zaczęli częściej sprzedawać, kupować, wymieniać się tymi książkami, zarówno papierowymi, jak i chcemy zdigitalizować cały rynek książki w Polsce, książki używanej. Od przyszłego roku zaczniemy digitalizację kilku milionów książek, których do tej pory w wersji elektronicznej nie było. Do tych procesów potrzebujemy sztucznej inteligencji, ponieważ skala tego, sposób skomplikowania tego, złożoność nie jest do objęcia jakby taką zwykłą ludzką aktywnością analityczną ani decyzyjną. Musimy mieć taką faktorię danych, która umożliwi pracę na takich danych jakby milionowych już, z których część jest jakby głęboko ukryta, która część jest nie do, nie do wydobycia. Musimy te dane wydobyć, żeby wiedzieć, no jak się nimi posługiwać. Kolejna sprawa odnośnie sprzedaży, no to jest kluczowa personalizacja rekomendacji, obsługa klienta całkowicie zautomatyzowana, w której nie trzeba już jakby ludzi. No i do tego powiedzmy taka optymalizacja cenowa. Dla nas jest bardzo istotne przy półtora milionowych, a wkrótce kilkumilionowych ilości tytułów, produktów w konkurencyjnym rynku cały czas właściwie w czasie rzeczywistym zmieniać ceny, żeby mieć ceny albo konkurencyjne w dół, no albo w górę, tak jak powiedzmy akcyjne. Człowiek nie jest w stanie, nawet cały duży zespół, zrobić takich rzeczy bez zaplecza sztucznej inteligencji.
Dobrze, Andrzej, no to cóż mi pozostaje? Pozostaje mi trzymać kciuki za wasz rozwój, bo z tego, co słyszę, będzie ambitny i na pewno będę obserwował, będę też bił brawa, mam nadzieję, za kolejne sukcesy. Tobie chciałem podziękować za naszą rozmowę, a wam, że byliście z nami. No i słuchajcie, wielkie brawa dla Andrzeja.
Dziękuję.